Cześć wszystkim, z tej strony Anwarkon i witam Was w nowej serii materiałów na moim kanale. Tak, dobrze słyszeliście, nowej serii materiałów. Już od jakiegoś czasu dzielę się z Wami treściami dotyczącymi unboxingu i recenzji figurek z nowej serii Bakugan Battle Planet. Jednak aby zachować tą różnorodność i nie zanudzić Was przy okazji, zaczęłam się zastanawiać, jakie inne materiały mogłabym wprowadzić, by zachować tematykę kanału. Pomysłów miałam kilka i właśnie pierwszą taką serię będzie rozpoczynać ten film. W niej będę wykonywać unboxingi Bakuganów z klasycznej serii, bo jak już kiedyś wspominałam, cały czas sukcesywnie dokupuję brakujące Bakugany do kolekcji i pomyślałam, że to będzie dobry pomysł, by wykorzystać je właśnie w nowych materiałach. Postaram się w nich także opowiadać, czym charakteryzowały się konkretne zestawy, czy na przykład jak rzadkie były. Nie wykluczam tu też obecności używanych figurek, które także nadal kupuję, bo niestety nie wszystko można znaleźć jako nowe, ale jeszcze nie wiem, czy będzie to nadal w ramach tej jednej serii, czy może już kolejnej. Wszystko jak zwykle wyjdzie w praniu, jak przyjdzie mi nagrywać te materiały. W tym miejscu chciałabym także zachęcić Was do pozostawienia łapek w górę, a także do subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, by nie ominęły Was żadne nowe treści. Tymczasem na dziś mam dla Was unboxing bardzo ciekawego zestawu, jakim jest ten oto Dharak Evil Twin, czyli zły brat bliźniak Dharaka. W skład tej serii wchodziły jeszcze dwa rodzaje, Helix Dragonoid i Coredem. Oba są w moich rękach, przy czym Evil Twin Dragonoida zdobyłam w japońskim zestawie, takim Five Battle Pack, można powiedzieć, a Coredem będzie w następnym materiale. Tutaj z tyłu opakowania są zaprezentowane, jak widzicie, rendery 3D pozostałych Bakuganów, które wchodziły w skład serii Evil Twin. Jak widzicie, tutaj Darkus Dharak ma nieco inne kolory niż finalna wersja, która weszła do produkcji i w sumie trochę żałuję, że przy tej wersji nie pozostali, ponieważ te żółte elementy na jego skrzydłach dają takie wrażenie, są bardziej, że tak powiem, bardziej się jak gdyby wyróżniają te elementy i wyglądają o niebo lepiej niż finalne zielone malowania, które zostały zastosowane. Ogólnie jeśli kojarzycie, to w trzecim sezonie klasycznych Bakuganów mieliśmy okazję widzieć tylko dwóch z trzech złych braci bliźniaków, a byli nim właśnie Lumino Dragonoid i Coredem. I Coredem jest tu właśnie dostępny tej serii figurek, tej linii figurek właściwie, jeżeli mówimy o Evil Twin. I ogólnie rzecz biorąc, w tych odcinkach klasycznych Bakuganów, zarówno w Lumino Dragonoida, jak i Coredema wcielił się dzięki kamuflażowi Haos Contestir, należący do Gundalianki Zenet Saro. Nigdy nie mieliśmy okazji zobaczyć w anime złego bliźniaka Dharaka, który jest tutaj widoczny, choć tak właściwie tym złym jest tutaj Darkus Dharak, a ten biały jest tym dobrym. Przecież wszyscy wiemy, kim w ogóle jaki był Dharak, czyli Bakugan cesarza Barodiusa. To nie był miły Bakugan, z pewnością. Wracając jeszcze do opakowania, tu też jest taka mała ciekawostka, ponieważ w amerykańskiej wersji tego zestawu, choć arty obydwa są tak samo ułożone jak tutaj, to figurki były już umieszczone na odwrót. To znaczy Darkus Dharak był pod artem z białym Dharakiem, a biały Dharak był pod artem z Darkus Dharakiem. Trudno mi teraz stwierdzić, dlaczego tak zrobili, ponieważ był to jedyny taki przypadek w tej linii figurek. Zawsze to właśnie zły brat, czyli ten o odmiennej kolorystyce, był z prawej strony, natomiast ten drugi Bakugan standardowy z lewej. Tu jednak być może na wzgląd tego, że chodziło głównie o przeciwieństwa, to ten biały Dharak był tym rzeczywistym dobrym bratem, a Darkus Dharak, tak jak w serii, złym i dlatego zamienili ich miejscami. Inną jeszcze ciekawostką jest fakt, że jedynie w tym zestawie biała wersja Dharaka zamiast mieć domenę Darkusa, tak jak to było w przypadku pozostałych Bakuganów, czyli jak był zestaw Evil Twin z Helix Dragonoidem, to obydwa Bakugany były Pyrusem. W przypadku Coredema obydwa Bakugany były Subterrą. Natomiast tutaj biały Dharak dostał domenę chaosu. Pozostałe miały te same, więc dlaczego też tak zrobili? No jest to wyjątek też na całą tą linię figurek, dlatego też jest to bardziej wyjątkowy zestaw niż pozostałe w związku z tym. Ale dobra, w porządku, nie przedłużając już, odpakujmy oba Dharaki i spójrzmy, jak prezentują się z bliska. No i proszę bardzo, gotowe. Na początek obejrzymy karty, jakie są w tym zestawie. Wiem, że być może nie są one już tak istotne jak w tej nowej serii, ale pomyślałam, że nie zaszkodzi im się przyjrzeć. Tak więc standardowo mamy tutaj dwie metalowe karty i jedną kartę supermocy. Oczywiście są tutaj dwie karty supermocy, ponieważ były tłumaczone na kilka języków i zawsze dostawaliśmy dwie kopie danej karty supermocy. Zupełnie odmiennie było w przypadku standardowych kart metalowych, ponieważ one nie były tłumaczone na kilka języków. Po czasie w sumie nie dziwię się z uwagi na to, że to jest na pewno droższy wydatek dla producenta, więc nie opłacało im się produkować po dwie kopie tych kart z wiadomych względów. A więc zobaczmy. Pierwsza karta oczywiście z Fosbosem, dobrze to wymawiam, mam nadzieję. Bakugan należący do Leny. Ogólnie rzecz biorąc, karta nazywa się Fosbos Armory. Jest to karta, która głównie daje dodatkowe punkty mocy właśnie dla Bakugana typu Fosbos. I jak tutaj piszę, ten Bakugan właśnie dostaje plus 100 G-Power za każdy zestaw bojowy zagrany w ciągu tej bitwy, aktualnie oczywiście po naszej stronie. Następną kartą jest karta z Helix Dragonoidem. Nazywa się The Au Plateau. Nie mam bladego pojęcia, czy przeczytałam to dobrze, zresztą nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie. Natomiast efekt tutaj jest następujący. Silver and Copper Bakugan Battle Gear can't be played. Innymi słowy, zestawy bojowe, które są albo silver, albo właśnie copper, czyli takie zestawy bojowe nie mogą być zagrane. Grafika przedstawiająca Helix Dragonoida. Ogólnie rzecz biorąc, tej karty jeszcze nie miałam, natomiast tą z Fosbosem wydaje mi się, że gdzieś już się przewinęła w moich zbiorach kart. Akurat na te metalowe i na te supermocy mało co zwracałam zawsze uwagę, ponieważ dopiero od nowej serii Battle Planet zaczęłam skupiać się tak naprawdę na kartach W starej wersji skupiałam się tylko i wyłącznie na figurkach, ponieważ to bardziej mnie po prostu ciekawiło. Ale w każdym razie takie są tutaj te karty. Odstawię je na razie tutaj na bok, żeby sobie leżały w tle. Kolejna jest karta supermocy. Teraz zobaczę. Oczywiście pierwsza nie zawiera polskiego. Zobaczmy drugą, ale... A to ciekawostka. W tym zestawie jest jakiś błąd. Chodzi głównie o to, że jak widzicie, to są dwie identyczne karty. Na obydwu kartach są takie same tłumaczenia. No cóż, dla mnie to nie jest problem, bo mogę sobie przetłumaczyć. Angielski nie jest dla mnie problemem. Oczywiście fajnie mieć jest kartę po polsku, natomiast z tego doświadczenia już wiem, że wszelkie tłumaczenia na polski, przynajmniej w kartach Bakugan, i to nawet w tej nowej serii tak naprawdę, są lekko mówiąc kiepskie. W sensie, ja wiem, że oni się starali, natomiast nie do końca udało im się zachowywać sens pewnych mechanik. Innymi słowy, ja bym czasem niektóre rzeczy inaczej przetłumaczyła, jak to słynne na przykład flow w karcie, że tak powiem, akcji nowej serii Battle Planet, który oznacza jazda, albo znamienna karta flip, która została przetłumaczona na kartę zmiany, więc no cyrki się odbywały już dawno, dawno. Zobaczmy, jaki tutaj jest efekt. Karta nazywa się Fully Prepared i jej efekt jest taki, że play during a battle where you have equipment gear. Add G-power based on attribute, czyli zagraj w trakcie walki, w trakcie bitwy. No masz na Bakuganie założony zestaw bojowy. No i karta każe nam dodać G-power, który jest bazowany na naszej domenie. Czyli tu mamy akurat Darkusa i Aquosa. Czyli jak gdyby tylko te dwie domeny mogą chyba z tego skorzystać. Nigdy się nie zagłębiałam w zasady tej pierwszej, jak gdyby oryginalnej serii. Nie było mi to jakoś do końca potrzebne. Są to w ogóle zwykłe karty, więc no cóż, nie spodziewałam się błędu w takim zestawie, przyznam szczerze. Dobra, odstawię na razie tutaj, sobie z boku będą leżały. A teraz pora na najważniejszą część z tego wszystkiego, czyli same Bakugany. Wypakuję je tylko z tej folii i zaraz się im po kolei przyjrzymy. Dobra, w porządku, jakoś to poszło. Co prawda ten haos dharak był dużo trudniejszy do odpakowania <laughs> niż Darkus. Wezmę tu kartę i sobie pomogę, bo oczywiście jest to zablokowane. A, świeży Bakugan, to czuć. Ciężko się otwiera te wszystkie jeszcze elementy, bo one nie są tak rozjechane jak już przy moich Dharakach, które już mamy od dłuższego czasu. Tu jeszcze łapy tylko. Proszę bardzo. I mamy oba Dharaki. Na początek weźmy normalną wersję Dharaka. Jest ona już standardowa. Mam bodajże 3 Darkus Dharaki w swojej kolekcji. Ogólnie figurka prezentuje się dobrze. Uwielbiam fakt, że nowiutkie Bakugany zawsze miały taki matowy plastik. Jednak i tak bardziej mi się podoba wersja Dharaka z zestawu Colossus oczywiście, bo tamta wersja miała po prostu bardziej rzucające się w oczy malowania na całej powierzchni i ładniejszą kolorystykę. Jeżeli dobrze pamiętam, to tamta wersja nazywała się Bravlacus Dharak. Do tej tutaj już ogólnie zdążyłam przywyknąć. No Standardowa kolorystyka Dharaka. Ktoś porównał chyba nowego Niliusa Ultra właśnie do Dharaka, ponieważ nie mówię tutaj o formie, że to jest taki, jak wygląda w ogóle w figurce, natomiast ktoś porównał przede wszystkim szyję nowego Niliusa do właśnie tej szyi Dharaka. I przyznam szczerze, że może być w tym dużo nawet racji tak naprawdę. No ale ogólnie rzecz biorąc, Dharak to chyba był i tak jeden z fajniejszych Bakuganów. Na pewno miał bardzo fajny design jak na głównego złego. Zresztą tak samo jak Hydranoid swego czasu. Tutaj jeszcze ma zasłonięty G-Power standardowo. Zaraz zobaczymy, ile ma G-Power i już jest 670 G-Power. Nie jest ani to dużo, ani mało. Myślę, że jest to całkiem rozsądna forma. Nadal żałuję, że w pewnym momencie te moce, ta siła Bakuganów podstawowa zaczęła rosnąć do kwot 900, 1000. Dopóki one się trzymały w ryzach tak 600, maksymalnie 700 punktów, to było to takie rozsądne i można było rzeczywiście fajnie jeszcze chyba zagrać. Natomiast jak te moce zaczęły rosnąć, to figurki z poprzednich sezonów nagle stawały się bezużyteczne, gdy wychodził kolejny sezon Bakuganów. No chociażby wszystkie Bakugany praktycznie z pierwszego i drugiego sezonu w obliczu Bakuganów z końcówki trzeciego i całego czwartego sezonu stawały się bezużyteczne. Tak więc no to był na pewno jeden z mankamentów starej serii. Tu jeszcze patrzę, ale niestety ten Dharak już nie ma tutaj kodu DNA. Niektóre Bakugany jeszcze w nowych opakowaniach oczywiście posiadały te kody DNA. To w pewnym momencie u nas w Polsce tak wyszło dość mieszanie, że jedne miały, drugie nie miały, bo z jednej strony Bakugan Dimensions było już trochę wycofywane, z drugiej strony jeszcze część figurek miała te kody, bo były sprowadzane z wcześniejszych fal, jak gdyby no różnie to wypadało, można powiedzieć. No ale dobra, mniejsza o to. Odstawię na razie Dharaka, niech sobie tutaj stoi. A teraz przejdźmy do ważniejszej części tego zestawu, ponieważ mamy tutaj właśnie tego unikatowego haos Dharaka, który jak na Chaosa ma nietypowe malowanie. Tu, jak widzicie, posiada on znaczek chaosu. Ogólnie rzecz biorąc, haos Dharak występował w czterech wersjach z różnymi kolorystykami i różnymi poziomami mocy. Dwie wersje z typową dla domeny światła kolorystyką były możliwe do zakupienia w zestawie Baku Triad oraz bodajże Baku Clip, nie jestem do końca pewna, ale kojarzy mi się coś takiego, jak czytałam. I miały odpowiednio 640 i 660 G-Power. Następną i najsilniejszą wersją był haos Dharak z zestawu Baku Steel z poziomem mocy 750 G-Power. W tej wersji jego kolorystyka była nazywana Baku Granite. No i był to jeden z kilku przedstawicieli tej serii oczywiście. No i ostatnią, czwartą wariacją Dharaka jest właśnie ten tutaj z zestawu Evil Twin. Charakteryzuje się przede wszystkim inną kolorystyką niż typowy haos. Między innymi dlatego, że nie posiada tutaj żadnych pomarańczowo-złotych elementów ozdobnych charakterystycznych dla Bakuganów z trzeciego sezonu. Zamiast tego posiada lekko błękitne elementy i w sumie dla mnie jest jedną z najładniejszych wersji Dharaka spośród wszystkich, które zostały wydane oczywiście.
Z różnych domen, z różnych innych wersji specjalnych. No i ponadto jego poziom podstawowy, tutaj zaraz zobaczymy, wynosi odpowiednio 690 G Power. Czyli nie jest to najsilniejsza wersja, tak jak mówiłam, bo najsilniejsza była ta z Bakugranit, ale jest to też podstawowy poziom, który jest znośny. I jest to wersja, która jest silniejsza o 20 punktów mocy niż standardowy Dharak. No i mamy Darkus Haos, dwa przeciwieństwa. No i cóż, jak Wam się podobają oba Bakugany? Moim zdaniem są całkiem ładnie wykonane, szczególnie ta wersja z Chaosu, która jest tutaj typowym ekskluzywem, nie oszukujmy się, który jest niedostępny w innych zestawach, a przy tym też jest to dość rzadki okaz, ponieważ na chwilę obecną dorwać Haos Dharaka z tego zestawu, dostać w ogóle zestaw Evil Twin z Dharakiem jest praktycznie niemożliwe. Przyznam szczerze, miałam niesamowite szczęście, że akurat ten zestaw się pojawił swego czasu po prostu na aukcji i mogłam go kupić całkiem tanio. Zasadniczo kupiłam go w takiej samej cenie, a może nawet taniej niż w dniu premiery. Taki sam zestaw jakby ktoś chciał kupić z eBaya, to by trochę zapłacił pieniędzy. W ogóle to jest taka dziwna zasada, że za granicą Bakugany są dużo więcej warte niż u nas w Polsce, bo na przykład jakbym próbowała sprzedać używanego właśnie takiego Haos Dharaka, no to sorry, nie mogłabym za niego rzucić ceny 100-200 zł, tak jakby to faktycznie było na eBayu, bo za tyle by nie poszedł, on by poszedł za maks 25 zł. No taką mamy rzeczywistość w Polsce. Na razie odłożę tutaj te Dharaki, żeby sobie stały. Natomiast już tak podsumowując, no i jak Wam się ogólnie podobają oba te Bakugany? Bo moim zdaniem są całkiem ładnie wykonane, szczególnie ta wersja Chaosu, która jest tutaj typowym ekskluzywem, niedostępnych w innych zestawach, a przy tym dość rzadkim okazem. Polecam zapolować na ten zestaw, bo to bardzo fajny dodatek kolekcji. No i w sumie to tyle, co miałam na dziś przygotowane. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, a także zachęcam do subskrybowania kanału z dzwoneczkiem, by nie ominęły Was oczywiście żadne nowe treści. Ja tymczasem się żegnam i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym materiale z tej serii. Tak więc do zobaczenia!